Jawkę kupił, co za...
Ochłapy, panowie, ochłapy. Jest, raszuję dwóch! Jeszcze jeden, jeszcze.
Gdzie?
Na komputerach.
Co jest?
<laughs> Jebany.
<laughs> Co to miało być?
Jak on tam stał?
Dobra! Wyruchała ich matka jak.
Co porobiło?
Ta wyruchała. Ojciec ich wyruchał, matka ich
O kurwa mać! Komputery! <laughs> Tylko nie gra. Gromy!
O, nety.
Ja pierdolę, co jak to?
Co za runda? Co za pojebana gra?
Oni się teleportują na te komputery? Ten ziomek kucał tam starał przy tym biurku już. No i kurwa plecy jeszcze był!
Ja pierdolę, nie wierzę, no gdzie tutaj on był?
Brawo!
Nie, no co to w ogóle było?
Co za pojebana runda?
Ale content się odpierdala.
To jest
Na cały wrzesień już mamy.
<laughs> 2023 roku.
Dobra, kupujemy, oni mają tyle samo pieniędzy. <laughs> Wrzesień 2023.
<laughs> Chyba to samo Hitler w 38. <laughs> Chłopaki, na cały wrzesień mamy content.
Ale.
<laughs>
No i chuj, zajebiście, 16 HP mam. Znowu z tego skauta trafił.
Bronić, to się nie poddawać.
Zaraz wyjdzie. Chyba nie.
Był tam chyba.
Nie wiem, tak sobie pyrkałem.
No ale tu się ten zaświeciło, więc chyba dostał granatem ode mnie mocno.
Dziadek, nie, nie, masz mało HP, to nie idź do przodu. Tu mogą granat rzucić.
To zgina.
No to po co? Awka na respie?
Granat, granat, dziadek.
Dziadek już spierdolił dawno.
Weź matka, rzuć tego granata przez okno.
Tu są smoka jakoś tam gdzieś dalej.
Ale czekaj, mołotowa rzuć przez okno. O, matka!
No masz Mołotowa.
Weź pozbieraj ten płyn.
<laughs> Zbieraj ten płomień.
Dwóch na krótki.
Dobra, będziemy się pierdolić z nimi.
Dawać, wjeżdżamy w nich.
A, dobra.
Albo i nie.
Plecy nam zaczną robić zaraz.
Ja tu w kwiatku posiedzę. Zobaczę co.
Już są, Adrian. Przebieg na prawo?
Tak, jest.
Zaraz go wyrucham.
No. Ruchaj go. No dawaj, bo się ze mną strzelają.
Kurwa!
O chuj!
A mi się noga z doniczki ześlizgnęła. Ile tam tych znaków zapytania było?
Eko gramy. Nie wiem, gramy eko, nawet raz nam nie pomoże. Mamy 1000 złotych. No, a Minetti, kurwa, jak to Minetti?
Ojej.
1000 zł dolarów amerykańskich.
My jak emeryci.
Minetti!
<laughs>
Ju nie kupuju. O kurwa, awka stała.
Nic nie widzę, ojciec biało.
Też nic nie widzę.
A na krótkiej ile ich jest zazwyczaj?
Dwóch.
Dwóch.
To się z pistoletem chyba nie uda wejść.
No. Kur...
Ojciec, chodź przy ścianie, przebiegniemy prosto. Przeskocz nad krótką. Po prostu przeskocz.
<laughs> Przeskoczył, bo w locie zginął.
Brawo, Minetti! Zrobiłeś tyle samo, co my wszyscy.
Wyjście z progu to miałem zajebiste, ale telemark to 2 na 10.
Idź, Adrian, proszę cię.
No. Flaga Słowacji
Poczekaj.
Ja się już chcę odrodzić koło szpitala.
uniesiona wysoko nad ręką. Młody Mazoch nuci Mazurka Dąbrowskiego. I... Dawaj, Vivi, belka podniesiona o dwa progi. <laughs> No, macham ci chorągiewką. Ty Małysz, ja Apollo Steiner.
O, brawo.
Kurwa, ale nie ten skok, co się wypierdolił, no. A,
No i zginąłem, no i fajnie.
widzisz ten próg?
No i wkurwiasz mnie, nie mogę się skupić.
<laughs> Jeszcze jedno eko. Ale takie już lepsze pistolety. Awka będzie stała.